Dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Uczymy się razem. Geografia do klasy ósmej. Temat Japonia. Japonia to państwo położone na wyspach na zachodnim Pacyfiku u wschodnich wybrzeży Azji. Obejmuje archipelag kilku tysięcy wysp o łącznym obszarze ponad trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy osiemset trzydzieści pięć kilometrów kwadratowych, czyli jej obszar jest nieco większy od obszaru Polski. Mieszka tam sto dwadzieścia sześć i pół miliona ludzi, ponad trzykrotnie więcej niż w naszym kraju. Największe wyspy Japonii to Hokkaido, Honshu, Shikoku i Kyushu. Japonia jest usytuowana w strefie silnej aktywności sejsmicznej i wulkanicznej na styku trzech płyt litosfery Ziemi: euroazjatyckiej, północnoamerykańskiej, pacyficznej. W wyniku ich przesuwania się dochodzi do trzęsień ziemi, częściej niegroźnych dla mieszkańców. Ukształtowanie terenu Japonii jest wyżynne i górzyste. Z tego powodu większa część ludności zamieszkuje nizinne tereny przybrzeżne, które stanowią jedną czwartą powierzchni kraju. Na nich skupiają się największe ośrodki miejskie i największa liczba mieszkańców. Metropolie takie jak stolica Tokio, Yokohama, Osaka czy Kobe. Trzęsienia ziemi to nie jedyny problem Japończyków związany z położeniem wysp. To także obszar aktywności wulkanicznej. Spośród stu sześćdziesięciu wulkanów czynnych jest obecnie czterdzieści sześć. Gospodarka. Przemysł. Japonia obok Stanów Zjednoczonych jest jedną z największych potęg gospodarczych na świecie. Ogromną rolę odgrywa handel zagraniczny, zarówno eksport, jak i import. Japonia ze względu na ukształtowanie terenu i niewielką ilość, dwanaście przecinek sześć procent terenów uprawnych, sprowadza żywność i surowce naturalne, których brak na wyspach. Surowce są niezbędne do produkcji licznych artykułów przemysłowych, przemysł elektroniczny, optyczny czy farmaceutyczny. Kraj słynie przede wszystkim z eksportu znanych na całym świecie samochodów osobowych i motorów Nissan, Toyota, Honda czy Suzuki. Ze względu na wyspiarskie położenie, własne potrzeby kraju, posiada wysoko rozwinięty przemysł stoczniowy. Zajmuje szóste miejsce na świecie w połowie ryb morskich. Podobnie jak w Skandynawii, rybołówstwo japońskie od zawsze specjalizowało się w połowach wielorybów. Jednak protesty międzynarodowych organizacji ekologicznych spowodowały, że decyzją władz od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku maleje znaczenie wielorybnictwa. Do rozwoju gospodarczego kraju przyczyniły się postawy jej ludności wynikające z kultury i tradycji kraju, system wartości konfucjańskich, szacunek dla pracy, przełożonych, dyscyplina, odpowiedzialność, współpraca w dążeniu do celu.
Rolnictwo. Na przykładzie Japonii doskonale widać wpływ czynników przyrodniczych i pozaprzyrodniczych na rozwój rolnictwa. Czynnikami intensyfikującymi rolnictwo są wysoki poziom mechanizacji wszelkich prac polowych, stosowanie dużych dawek nawozów mineralnych, masowe używanie środków ochrony roślin, stosowanie wysokiej jakości materiału siewnego, a także wysoki poziom wykształcenia rolników. Około jedna trzecia pracujących w tym dziale gospodarki ma co najmniej średnie wykształcenie. Użytki rolne zajmują tylko dwanaście przecinek sześć procent powierzchni kraju, a na jednego mieszkańca przypada zaledwie cztery dziesiąte hektara gruntów ornych. Ludność. Japonia to dziesiąty kraj na świecie pod względem liczby ludności, która przeważnie zamieszkuje wielkie miejskie metropolie. Sama stolica liczy ponad dziewięć milionów mieszkańców. W miastach mieszka ogółem ponad dziewięćdziesiąt trzy procent ludności kraju. Japonia to również kraj mierzący się z problemem starzenia się społeczeństwa. dwadzieścia cztery i pół procent to osoby w wieku sześćdziesiąt lat i więcej. Średnia długość życia w Japonii wynosi dla kobiet osiemdziesiąt osiem przecinek trzy lata, dla mężczyzn osiemdziesiąt jeden przecinek cztery lata. Starzenie się społeczeństwa, życie w ciągłym zagrożeniu ze względu na niestabilne warunki naturalne to nie jedyne problemy, jakie się pojawiają. To nie jedyne problemy, jakie się pojawiają w Japonii. Coraz częstszym zjawiskiem jest wyzwalany przez stres hikikomori, czyli wycofanie społeczne. Zjawisko nasilające się od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku polega na izolowaniu się od społeczeństwa, zamknięciu się przez długi czas wewnątrz własnego domu lub pokoju i niemożności uczestnictwa w życiu społecznym. Obecnie problem ten dotyczy około pół miliona młodych Japończyków. Dziękuję i zapraszam na następne odcinki.